Oto oficjalna stacja ładująca dla DualShocku cztery od Sony i posiadacze PlayStation trzy mogą pamiętać, że swojego czasu Sony wypuściło stację dla DualShocków trzy. I unboxing takiej stacji zrobiłem jakiś czas temu i od razu mogę powiedzieć, że różnica między trójką a czwórką, jeśli chodzi o stację ładującą, jest taka, że w przypadku trójki trzeba było używać specjalnego adaptera na DualShocka, natomiast DualShocki cztery zostały tak zaprojektowane, że od razu są gotowe do współpracy z stacją ładującą. I tak, oczywiście z przodu mamy obrazek, gdzie możemy zobaczyć nasz, naszą stację ładującą w kolorze czarnym, nie ma wersji białej, mimo że to konsola została wypuszczona w wersji białej. I z tyłu oczywiście mamy informację na temat tej stacji ładującej. Głównie co znajdziemy w środku, poza stacją ładującą znajdziemy oczywiście zasilacz, kabel zasilający oraz instrukcję. I od razu mogę powiedzieć, że zasilacz jest taki sam jak w przypadku stacji ładującej dla DualShocków trzy, więc jeśli masz ograniczone miejsce, to nie musisz używać tych, które są dołączone w tym zestawie. Ok, tutaj mamy naszą instrukcję, zasilacz, kabel zasilający. Natomiast tutaj, tutaj mamy naszą stację ładującą dla DualShocków cztery. Ok, tutaj mamy nasze miejsce na zasilacz i tutaj również możemy ładnie wyprowadzić kabel. A tutaj jest miejsce, gdzie lokujemy nasze DualShocki cztery i równocześnie możemy ładować dwa DualShocki cztery. Tak więc to był unboxing stacji ładującej dla DualShocków cztery od Sony. Jeśli podobał się Tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału.